Fundusz Dróg Samorządowych to pierwszy tak kompleksowy i elastyczny program, który umożliwia samorządom ubieganie się o środki na realizację inwestycji drogowych, zarówno powiatowych, jak i gminnych. Przy współudziale z funduszem autobusowym tworzy właśnie taki program, który zapobiega wykluczeniu komunikacyjnemu mieszkańców mniejszych miejscowości. Poziom dofinansowania jest rekordowo wysoki, bo dla biedniejszych samorządów jest to 80%, do 80%, natomiast dla samorządów, o których poziom dochodów własnych jest wyższy, jest on przynajmniej 50%. Również kwotowo, w odróżnieniu do poprzednio funkcjonujących programów, jest to program, który umożliwia uzyskanie dofinansowania nawet do 30 milionów, przez co możliwe jest realizowanie nie tylko inwestycji małych w postaci remontów dróg właśnie gminnych, wiejskich, jak również olbrzymich inwestycji, które do tej pory bez właśnie wsparcia tego 80% i tak wysokiego nie mogły być zrealizowane.
Dla wszystkich samorządów infrastruktura drogowa jest priorytetem. Stąd z całym przekonaniem mówię, iż Fundusz Dróg Samorządowych to znakomita sprawa, to znakomity projekt, który trafia w oczekiwania samorządów. Tak się składa, że gmina Wola Krzysztoporska to gmina specyficzna, terytorium potężne, stąd bardzo duża ilość dróg, ponad 250 kilometrów i dlatego ochoczo, z radością korzystamy z tego funduszu.
Program Fundusz Dróg Samorządowych, bardzo dobry program. Uważam, że relatywnie łatwe środki do pozyskania dla samorządów, takich jak nasz, małych, którzy nie dysponują dużymi środkami. Na pewno zachęcam wszystkich samorządowców do spróbowania, do podjęcia tej inicjatywy. Jeżeli tylko macie jakieś projekty takich dróg gminnych, zachęcam do składania takich wniosków i myślę, że na pewno uda Wam się te projekty zrealizować. Jerzy Rebzda, wójt gminy Rokiciny.
Fundusz Dróg Samorządowych to nowatorski i prorozwojowy projekt rządu premiera Morawieckiego. To pieniądze na przebudowę, budowę, na remonty dróg powiatowych i gminnych. Rząd wspólnie z samorządami dba o jakość życia mieszkańców, dzięki czemu w województwie łódzkim inwestujemy 145 milionów tylko w roku 2020 na konieczne remonty, tak aby infrastruktura drogowa była coraz lepszej jakości.